<laughs> Ktoś w jakimś banku na podłogę się zesrał.
No spoko, nie.
<laughs>
Kurwa.
Czy ktoś wszedł i nasrał, no come on.
Dlaczego?
Chciał przez to przekazać, że srana te pieniądze.
Aha! Funny! Funny!
Brawo.
<laughs> Hej.
Nie ma to jak dobry żart.
Jebać was, frajerzy.
<laughs>
Sami byście nic lepszego nie wymyślili, hejterzy pieprzeni. Jebać hejterów. Zara, Janek, usuwam ci wszystkie łapki w górę pod twoimi.
No nie, proszę, nie, tylko nie to. Mój największy wróg.
Patrz, ale ich wyjaśniam.
A, żeś wyjaśnił. Normalnie wyjaśniłeś jak mi funkcję kwadratową.
Ej.
Dobra, z buta wjeżdżam, let's go.
Ej, to ja mogę, muszę.
A no.
Dawać mi ich. Żołnierz low. No nie, to jest Cassidy.
Kasadiusz.
Kasadiusz, no i elo. Jak on się stąd zabił?
Ale spanko.
Co?
Pewnie granata rzucił pod siebie.
No tak. Narobił pod siebie i tyle.
Się zesrał, no.
Dobra, elo, ja idę na nich.
No to elo.
O, <laughs> no to ten tego.
Nice, poszedł.
<laughs>
No nie, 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 nie.
Ja bo tutaj nie ma ludzi na mapie.
Eluwina, bitches!
To jest fajne. Co jest?
A, tylko rozpieprzyłem wszystkich.
No nie.
<laughs> Czekaj, czekaj.
<laughs> Won tą grubą dupą.
Essa.
Nieumytą.
Lubisz takie. Niam.
No nie mogę, no.
A. Oh no!
To wszystko przez tą mapę, tak to bym kosił.
Genji. U!
To jest.
Bąk, bąk, bąk.
Ogień to trzech zabił w ogóle.
No nie, nie mogłem się leczyć akurat. <laughs> Ten co ty baguje, ale to głupio wygląda, Boże. Jakbyś lagi miał. O nie.
Elo.
To mój koniec.
O nie. A, elo. <laughs>
To twój koniec! <laughs> Essa? Już mam?
Elo.
No nie, zmarnowałem ulto.
O nie.
Przynajmniej jednego zrobiłem, I guess.
O, trafił mnie. <laughs> I tak nawet damage'a mi nie zadał. Nie. O! Machine gun! Nice. No. GG easy, no.
Fuu, potwierdzam.
No mi zostało, żeby jeszcze 5 razy likwidację drużynową zdobyć. Co ble?
Janek, czemu ty grasz tym shitem?
O!
Co jesteś ble?
Twoja postać jest ble.
Ty jesteś ble.
Ja jestem super.
Naprawdę.
<laughs>
No Matt jest super, to z tym się zgadzam.
Macie jest super.
<laughs>
Taki przerywnik. Ała!
Ale essa!
Uleczcie mnie, błagam.
<laughs> A. Staying alive, staying alive.
O, głupi, znaczy ohydny voice line po polsku.
Kurwa.
When you can dance.
Nie no, chłopaki, trzeba to wygrać.
No przecież wygrywamy.
Ja się nie spodziewałem, że Reinhardt mnie szarżuje. Let's go!
Lecimy na ten punkt.
Let's fucking go! Let's fucking go, dude! Let's fucking go! So easy!
Elo.
O kurwa.
God damn!
Ale fiut mi stanął, ty.
<laughs>
O, ale ich skopa dam, jak będą tędy szli.
Bez jaj, dawaj ty pierwszy.
A nie, bo oni <laughs> idą na punkty.
O, unlucky. <laughs> No. <laughs> Ale dostał.
<laughs>
KGW. Elo.
Lecimy. Dobra.
Lecimy, kurde dur.
Ej, pomocy. <laughs>
Masz.
Nie.
<laughs>
<laughs> A miałem ulta.
O! A, jego nie można zastunować, no tak. Ten Reinhardt prawie od tureta zginął.
Nie.
Przeciążam.
<laughs> Czemu nie mogę odbić jego szarży? No what the fuck.
No tak.
<laughs> Powinien lecieć w drugą stronę.
Co mnie klepiesz, dziadu?
O.
Jak będę miał ulta, to ustawcie się w rzędzie. <laughs>
Napisz na czacie, żeby wszyscy się ustawili. Enemy team. <laughs>
Enemy team też.
U, opcja ogień.
No nie, ultnąłem i zginąłem od razu. O, <laughs> sneaker skill gameplay.
Elo?
<laughs> Zabił czterech stojąc w miejscu. Nie mogę.
Ja stoję.
Co za skill. Masz, naszczałem na ciebie.
O nie. Oni wchodzą na point.
O, powitanie, let's go. Ty, młody.
<laughs> Ale dobry ult.
Nie fikaj.
Kurwa.
No nie, Reinhardt.
Nie no, niemożliwe. Jak to nie będzie play of the game.
Tracę. <laughs> Musi być, bo inaczej koniec.
<laughs> Jak stoi ten Torbjorn, no co?
<laughs> Znowu zabił. Ty, bo ktoś na górze jest.
Nie, moja wieżyczka!
Tylko nie, to jedyne co miał.
Jak ja teraz będę grał? Jak... Aaaa! Reinhardt!
<laughs> Ty go bij.
Ale ktoś chyba jest
Nie.
Dobrze.
zdenerwowany, ty, że on aż tam na górę poszedł.
No nie skrzeszaj! Mercy mnie bije! Dobrze.
Spokojnie, zaraz rozstawię wieżyczkę.
Wieżyczka. Mam już... Nie mogę. Po prostu nie mogę. Ale skill!
Damn.
O, mam ulta.
Znowu kolejny.
O, znowu mam bana. No ja nie mogę. No to nie jest 6 naraz, halo! Ile to jest?
Ale misnęła bombę, Boże. Elo.
Ile ja trafiłem naraz? No come on.
<laughs> Tak, teraz tak dokładnie.
Ale jestem dobry, dajcie mi chwila, chłopaki, proszę.
Dać ci piwo?
O no.
Get hacked, bitch.
Bycz.
Nie! Moja wieżyczka!
Moje dziecko. Kocham grać Moirą i nic nie robić.
Kocham grać Torbjornem i nic nie robić.
U.
<laughs> Genji na górze. Ogółem. <laughs> Próbuję wieżyczkę zniszczyć. Prawie zginął.
A to ma kwestię elo. What the fuck?
Ano, ma.
Kurwa.
No nie.
Dobra. Elo.
Ale ja nie mam ulta.
Ale ja mam.
To zajebiście.
O, dobra.
Ty, bo oni puszują.
A, to idę.
Dobra, ja z Orisą ich cioramy. <laughs> Dobrze, Orisa wypchnęła Reinhardta. Kosiara Gaming.
Nie, nie będę doświadczał nicości. Nie. <laughs>
Przynajmniej ten achievement, dajcie mi kill.
Chrzanić to.
Krzan. Reinhardt tu jest. Dobra, on nawet na punkt nie wejdzie. <laughs>
Elo.
Essa. Dobra, pokażcie ten piękny play of the game.
Łatwiutko.
Proszę.
To musi być to, nie było nic lepszego.
Jakże stylowy. <laughs> No nie.
Proszę, żeby to było
<laughs> To jest to!
Gówno. Dlaczego?
Jak zapisać to? O, ja muszę to zapisać.